Za chwilę przedstawimy Wam nowy zarząd samorządu, ale wcześniej chcielibyśmy podziękować akurat w tej chwili jednej osobie, która bardzo aktywnie działała w pracach samorządu uczniowskiego. Jest to uczeń klasy czwartej B, Konrad Mazur, który w tym roku zdaje maturę, w przyszłym kalendarzowym. I my jako cały samorząd, cała społeczność uczniowska, jako opiekunowie poprosimy Konrada. Chcielibyśmy mu serdecznie podziękować za rok pracy. Konrad chce coś powiedzieć? Konrad jest skromny i zawsze był w cieniu, ale zawsze można było na niego liczyć, także jeszcze raz podziękujmy brawami Konradowi. Dziękujemy. A teraz ta chwila, na którą myślę e, wszyscy czekacie. Celowo nie pisałyśmy nic na stronę Ekonomika, żeby e, była większa niespodzianka, chociaż myślę, że przecieki być może już mieliście, kto został przewodniczącym. I już e, ta końcówka powie, że wybory wygrał Paweł Boba z klasy trzeciej B. Wiceprzewodniczącą została Klaudia Czyż, obecna przewodnicząca. I do zarządu weszła Maja Mielniczuk i Sylwia Kowalczuk. Zapraszam. Także y, widzicie tutaj główny zarząd, y, nowe władze samorządowe. Zapytam, czy nowe władze chcą y, zabrać głos? Wszyscy są bardzo skromni, nikt nie chce mówić, nikt nie chce przedłużać. Także widzicie ich. E, gdybyście potrzebowali jakiejkolwiek pomocy, mieli jakieś nowe pomysły, chcieli wejść do pracy struktury samorządu, serdecznie wszystkich zapraszamy. Albo do nas z panią e, profesor, albo do nowego zarządu. Także dziękujemy. Poprosimy jeszcze e, o chwileczkę cierpliwości. Dziękujemy, możecie usiąść. I jeszcze jedna rzecz, która została nam do ogłoszenia. Mianowicie klasy pierwsze, w związku z tym, że ten stan epidemiologiczny nadal jest, trwa, niestety nie były możliwe nie było możliwe przeprowadzenie otrzęsin w realu. Więc takie otrzęsiny e, przygotowywaliście w inny sposób, a to w taki, że klasy kręciły filmiki, które mogły Przedstawić profil klasy, mogły troszeczkę zareklamować klasę. Tych filmików napłynęło do nas, napłynęły do nas ze wszystkich klas te filmiki, ze wszystkich oddziałów. No, komisja w składzie pani dyrektor, pan wicedyrektor do spraw wychowawczych, opiekunki samorządu, czyli my, no i nasz zarząd samorządu po obejrzeniu tych filmików wybrał tego, który zwyciężył. Musimy powiedzieć, że wybór był trudny i niektóre klasy szły rzeczywiście do końca, tak mówiąc kolokwialnie, łeb w łeb, ale w końcu udało się bez żadnej dogrywki wybrać zwycięzców. Ci zwycięzcy, klasa, która wygrała Otrzęsiny, otrzyma od nas symboliczny upominek oraz, uwaga, w przyszłym semestrze klasa będzie mogła sobie wybrać jeden dzień bez pytania. Uzgodnione jest to z panią dyrektor, klasa nam tylko zgłosi ten fakt i w tym dniu e, klasa będzie miała swobodny, luźny dzień. A zwycięzcami w tej kategorii na najlepszy film z Otrzęsin została klasa pierwsza P. Zapraszamy pierwszą P. Gratulujemy serdecznie na ręce klasy. Oczywiście. Także wybierzecie sobie dzień i zgłosicie nam. Ale wszystkim klasom bardzo serdecznie dziękujemy. Wszystkie filmiki były naprawdę fajne i e, mamy nadzieję, że będzie możliwość nawet na tych telewizorach szkolnych e, włączania tych filmików. E, wiele pomysłowości, kreatywności, także wszystkim naprawdę serdecznie dziękujemy. Także z ramienia samorządu to jest wszystko. Oczywiście samorząd uczniowski składa najserdeczniejsze życzenia wszystkim na, na te nadchodzące święta. Przede wszystkim spokoju, radości, odpoczynku, no i na nowy rok, oby ten rok był dużo, dużo lepszy.